Co należy zmienić w polskiej służbie zdrowia? O tym z dyrekcją i ordynatorami Wojewódzkiego Szpitala Specjalistycznego w Olsztynie rozmawiał przewodniczący Platformy Obywatelskiej Grzegorz Schetyna. Jak podkreślał, większy budżet na opiekę zdrowotną nie wystarczy, by sytuacja uległa poprawie.
To jest kwestia POZ-u, relacji między SOR-em a POZ-em. To jest kwestia naszego zobowiązania, że wizyta na SOR-ze będzie zamknięta w 60 minutach, że pacjent będzie przyjęty i skierowany, i zdiagnozowany i skierowany do odpowiedniego lekarza dalej.
Jednak trudności, z jakimi na co dzień spotykają się pacjenci oraz lekarze, wymagają stopniowej poprawy.
To nie są tylko problemy szpitali powiatowych, bo to są też problemy szpitali, tak jak tutaj byliśmy, szpitali wojewódzkich. Dlatego absolutnie jest to bardzo daleka jeszcze droga, ale to trzeba zrobić w sposób taki zrozumiały i spokojny, bez żadnej znowu rewolucji.
W punktach programu zdrowotnego Koalicji Obywatelskiej znajdują się również m.in. bezpłatne badania profilaktyczne dla osób, które ukończyły 50. rok życia, równy dostęp do szczepionek dla dzieci oraz udoskonalenie leczenia nowotworów. Dyskusja na temat skutecznej walki z rakiem z inicjatywy polskich europosłów znalazła się w agendzie posiedzenia w Strasburgu.
Zależy nam na tym, i to mamy ustalone, powołanie komisji do spraw onkologii w Parlamencie Europejskim. Ta sprawa wychodzi na pierwszy plan, jeśli chodzi o kwestię ochrony zdrowia.
Pełen program wyborczy zaproponowany przez Koalicję Obywatelską można znaleźć na oficjalnej stronie komitetu.